Kobieta stoi na skalistym brzegu. Jest niemal naga, jedna z jej nóg odziana jest częściowo w zwierzęcą skórę z ogonem. Skóra ta jest pomarszczona, a kobieta przytrzymuje ją prawą ręką. Postać kobiety jest statyczna, z drugą ręką opuszczoną wzdłuż ciała i prostymi włosami opadającymi na ramiona. Jej wzrok skierowany jest prosto na nas. Jej prosta, ponadnaturalnej wielkości sylwetka odcina się od horyzontalnych linii krajobrazu. Za jej plecami w oddali wyłania się z morza skalista ściana. Rzeźba ta została wykonana przez Hansa Paula Olsena w 2014 roku z brązu i stali.
Cześć, tu Agnes,
Ania,
Emiliana
i Kinga. Słuchacie podcastu
Elfy i trolle,
w którym opowiadamy mniej znane legendy i podania z dalekiej północy.
Zabierzemy Was do Norwegii,
na Islandię i Wyspy Owcze,
by podtrzymać tradycję nordyckiej wieczornej gawędy.
Więc zaczynamy.
Zapraszamy.
Witamy Was w 9. odcinku Elfy i trolle, podcast o północy. Dzisiaj zabieramy Was na Wyspy Owcze i opowiemy o Kópakonan. Dzisiaj przy mikrofonach Ania,
Kinga, witajcie.
Kingo, kim jest Kópakonan?
Kópakonan w języku farerskim oznacza dosłownie fokę kobietę, ponieważ kołpa to po farersku foka, podczas gdy kona może znaczyć kobietę, może oznaczać również żonę. Uważałabym natomiast z przesadnym używaniem polskiego słowa foka, ponieważ po farersku oznacza ono czasownik chędożyć. Zresztą tutaj słychać nieco podobieństwo z angielskim odpowiednikiem. W każdym razie w folklorze określa się takie istoty mogące przybierać ludzką lub foczą formę naprzemiennie. Ich życie jest w większości związane z oceanem, no ale okazjonalnie pojawiają się na lądzie, by pod ludzkimi postaciami bawić się i tańczyć. Kópakona występuje nie tylko na Wyspach Owczych, w Szkocji na przykład jest to bogini porządków domowych i pod ludzką postacią nawiedza domy. Jeżeli zastanie bałagan, to sprząta, a wręcz przeciwnie, jeżeli zastanie porządek, to narobi bałaganu. Także istnieje teoria, że przybierane przez foki ludzkie postacie to są ciała osób, które zakończyły swoje życie w oceanie. Jednocześnie wierzy się, że te legendarne istoty są wyjątkowo piękne i takie uwodzicielskie. No ale przecież nie każdy morski samobójca musiał być piękny, więc możliwe, że tutaj też dochodzi do jakiegoś takiego ulepszenia tej warstwy cielesnej za pomocą magii.
Brzmi ciekawie. Ja bym się w sumie ucieszyła z takiej wizyty Kópakonan, żeby mi trochę posprzątała, bo ta druga opcja raczej mi nie grozi. W norweskim folklorze raczej podobnej postaci nie znajdziemy. Tutaj ta uwodzicielska strona może przypominać huldrę, no ale huldra nie ma nic wspólnego z wodą, z morzem, a jeżeli już z jakimś zwierzęciem, to z krową, a raczej z foką nie. W norweskim folklorze mamy Havfrue i Havmana, czyli męską i żeńską wersję syreny. Mamy też taką złowieszczą postać mitologiczną, która groziła żeglarzom. No jednak te postaci z kolei mają pewien związek z rybami, a z fokami to już tak nie bardzo. Czy wiesz, Kingo, dlaczego Kópakonan akurat jest związana z foką?
Wydaje mi się, że to może mieć związek z częstym występowaniem tego zwierzęcia na północnym Atlantyku. Na Wyspach Owczych można na przykład wypatrzyć foki w jakichś niedostępnych miejscach, takich jak chociażby plaże odcięte od świata, jakieś iglice abrazyjne, podnóża klifów, takie szkiery pojedyncze. One często tam sobie wylegują się, czują się też bezpiecznie, no bo są poza ludzkim zasięgiem. A poza tym na Wyspach Owczych nigdy nie rozwinęła się kultura polowania na foki, tak jak chociażby na Grenlandii. Na Grenlandii tradycja ta jest zresztą do dzisiaj bardzo żywa, co wzbudza liczne kontrowersje i protesty ekologów. No ale Grenlandczycy niewiele się przejmują i chętnie konsumują focze mięso, można je nawet kupić w supermarketach. Skórę zaś przeznaczają na odzież, na jakieś pamiątki różnorakie. No a poza tym, to jest bardzo ciekawe, powiedział mi to kiedyś wiele lat temu pewien farer, że foki mają w sobie coś ludzkiego, że są ciekawskie i kiedy spojrzysz im prosto w oczy, to one zawsze utrzymują to spojrzenie. Więc może też dlatego je tak humanizujemy.
Mhm. A to rzeczywiście wskazuje na pewną odmienność Wysp Owczych od no chociażby Norwegii, gdzie w czasach Wikingów na północy polowano i na foki, i na morsy, kiedy tam jeszcze występowały. Zresztą to był taki bardzo ważny surowiec, bo skóry wykorzystywano na liny do okrętów, natomiast tłuszcz na konserwowanie kadłubów, więc pod względem ekonomicznym to było to niezwykle istotne. No może coś jednak z tego wszystkiego zostało, no chociażby takim śladem, że nie mamy właśnie takich postaci podobnych do Kópakonan. A czy właśnie Kópakonan ma jeszcze może jakieś inne nazwy poza tą, którą już wymieniliśmy?
Tak, ponieważ postać ludzi fok, już nie chcę nawet mówić kobiety foki, tylko w ogóle ludzi fok, jest typowa dla obszaru północnego Atlantyku, zwłaszcza dla Szkocji, dla Irlandii, Wyspy Man, no i w tym Wysp Owczych. Dużo legend dotyczących właśnie tych stworzeń znajdziemy też na archipelagu Szetlandów i na archipelagu Orkadów. Oba należą do Szkocji. No i w języku angielskim określa się te właśnie stworzenia mianem selki. W dialekcie szkockim jest to zdrobnienie od selk, co ściśle oznacza gatunek foki szarej. No i tam jest oczywiście jeszcze cała nawałnica odmiennych pisowni, także mamy selki, silki, sylki i tak dalej, i tak dalej. Na Szetlandach natomiast używa się również określenia finfolk i tutaj znalazłam również takie rozróżnienie na mermen i merwomen i to może być właśnie podobieństwo do postaci norweskich, prawda? Gdzie ten merman jako mermaid może coś takiego syrenowego, prawda?
Tak, to mamy tego Hafmana, tak, Hafmana i Haffruę.
I to są również Tak, to są również mieszkańcy morskich głębin, którzy są zdolni do przybierania ludzkiej formy.
Mhm.
Także na Szetlandach, jak widać, ta nomenklatura jest troszeczkę odmienna. Podobnie w opowieściach gaelickich bardzo rzadko używa się jakichś takich specyficznych terminów dla określania selki i przeważnie one się nie różnią od syren w tych legendach. Znalazłam również te gaelickie określenia, no one są bardzo takie karkołomne, Maighdean Mhara <laughs> w szkockim, gaelickim. Podobnie jest w irlandzkim, natomiast w mańskim jest to Moiden Vary. No ale mański jest językiem, który jest odtwarzany, więc w ogóle super, że to określenie wciąż, wciąż istnieje. Poza tym w mitologii północnoatlantyckiej kobiety foki zazwyczaj zakochują się w ludzkich mężczyznach i to dla nich porzucają życie w oceanie. No i w zależności od wersji legendy mężczyźni albo wiedzą, że ich wybranka jest foką, albo nie wiedzą i po prostu są zaślepieni miłością. Na Wyspach Owczych ta legenda ma nieco brutalny charakter, ponieważ foka zostaje schwytana przez Farera i zmuszona do małżeństwa i przymuszona do ludzkiego życia przy jego boku, także mamy tutaj ten element przemocowy. Jednak w praktycznie każdej wersji legendy ta tęsknota za oceanem okazuje się każdorazowo silniejsza, no i te selki, kołpakony i tak dalej wracają pod wodę. Co ciekawe, w mitach szkockich właśnie istnieją również męskie formy selki, które z kolei uwodzą samotne kobiety. I te samce selki opisywane są jako bardzo przystojne w swojej ludzkiej postaci, posiadają moc uwodzicielską, no i zazwyczaj szukają kobiet, które nie są zadowolone ze swojego życia.
Również pojawiają się dzieci z takich mieszanych małżeństw. No i na przykład ich ciała mogą być pokryte łuskami, nie, wróć, mogą być pokryte płetwami, jak chociażby w przypadku syreny szetlandzkiej, której dzieci miały taki rodzaj błony, sieci między palcami. Jest również legenda, czy właściwie to jest taka opowieść lokalna o Ursyli z Orkadów, która urodziła potomstwo męskiemu selki. On ją uwiódł, ponieważ ona poślubiła parobka i po prostu nie była zadowolona z tego swojego męża, nie była szczęśliwa w tym małżeństwie i była takim w sumie łatwym celem dla tego męskiego selki. W każdym razie podobno ich dzieci musiały co pewien czas wycinać błony między palcami rąk i nóg ze zrogowaciałego naskórka, żeby bardziej upodobnić się jednak do ludzi. Także w ten sposób często też tłumaczono przypadki syndaktylii albo polidaktylii. Syndaktylia to kiedy są kończyny zrośnięte, palce na przykład, a polidaktylia kiedy tych palców mamy 6 albo więcej. Także wtedy takie osoby tłumaczono zawsze, że ach, to na pewno jest pół selki, czy tam na pewno pół kópakona i tak dalej. Jeszcze taka ciekawostka, że w tych legendach o selki bardzo często pojawia się liczba 7 w jakimś takim kontekście mitycznym. Na przykład ta wspomniana Ursula z Orkadów kontaktowała się ze swoim kochankiem poprzez wypłakanie 7 łez do morza. I była na przykład odwiedzana przez niego podczas 7. strumienia, czyli to miało oznaczać wiosenny przypływ. Także tak. Natomiast z racji legendarnego statusu fok uważano, że ich zabicie przyniesie sprawcy nieszczęście i przestrogą tutaj była również historia z Orkadów, opowiadająca o pasterzu, który wyprowadził nomen omen 7 owiec na największe pastwisko w okolicy. No i w drodze do domu, kiedy już wracał z tego wypasu, pastuch zabił fokę. No i podobno tej nocy wszystkie 7 owiec zniknęło, tymczasem inni pasterze, którzy fok nie zabili, owiec nie stracili. Także dopiero kiedy pojawił się taki okres głodu i nędzy, mieszkańcy Szkocji wtedy zabijali foki na mięso, skóry i oczywiście tłuszcz, ale tak to było wręcz źle widziane.
No tak, słysząc tę historię, wręcz można pomyśleć, że dosyć niebezpieczne było zabijanie fok.
Kiedy tak mówisz o różnych legendach, to mi się przypomina pewna rzeźba, która znajduje się na wyspie Kalsoy, jeśli jakoś tak w miarę dobrze <laughs> wymawiam, leżącej w północno-zachodniej części Wysp Owczych w miejscowości Mikladalur. Jest to rzeźba, która ukazuje kobietę zrzucającą foczą skórę. Kobieta stoi na skalistym brzegu. Jest niemal naga, jedna z jej nóg odziana jest częściowo w zwierzęcą skórę z ogonem. Skóra ta jest pomarszczona, a kobieta przytrzymuje ją prawą ręką. Postać kobiety jest statyczna, z drugą ręką opuszczoną wzdłuż ciała i prostymi włosami opadającymi na ramiona. Jej wzrok skierowany jest prosto na nas. Jej prosta, ponadnaturalnej wielkości sylwetka odcina się od horyzontalnych linii krajobrazu. Za jej plecami w oddali wyłania się z morza skalista ściana. Rzeźba ta została wykonana przez Hansa Paula Olsena w 2014 roku z brązu i stali. Ta samotna sylwetka stojąca pośród surowego krajobrazu może sprawiać wrażenie bardzo takiej oddzielonej od reszty, jednak jej rysy twarzy są spokojne i surowe, o zdecydowanym wyrazie. Czy wiesz, do jakiej historii nawiązuje ta rzeźba i jak myślisz, dlaczego artysta zdecydował się na akurat takie przedstawienie Kópakonan?
Mhm. No, rzeźba nawiązuje właśnie do legendy Kópakonan i w ogóle odsłonięcie tego pomnika 1 sierpnia 2014 roku to było takie duże wydarzenie kulturalne na Wyspach Owczych. Pomnik jest ogromny, on ma 2 metry 60 centymetrów, waży 450 kilogramów i ta sylwetka jest wyższa i większa niż tacy normalni ludzie, więc turyści bardzo chętnie fotografują się przy Kópakonie. No i wykonana ona jest z brązu i stali szlachetnej i to też jest ciekawe, że kiedy odsłonięto pomnik, to on miał barwę taką właśnie brązową, brązowo-popielatą, a z czasem metale się poutleniały i w tej chwili Kópakona jest taka bardziej zielono-morsko-seledynowa, coś takiego. Także tak to wygląda i była to chyba no, pierwsza taka atrakcja turystyczna na Kalsoy, do której przyjeżdżali chętnie sami Farerzy. No i historia właśnie nawiązuje do legendy o Kópakonie. Jest to jedna z najbardziej znanych farerskich legend i w obiegu funkcjonują dwie wersje, a właściwie to są dwie wersje zakończenia tej legendy. I zazwyczaj nie mówi się tego dłuższego zakończenia, bo ono jest trochę takie brutalne, więc dla turystów jest taka wersja light, natomiast Farerzy znają wersję pełną.
W dawnych czasach sądzono właśnie, że foki to byli samobójcy, którzy rzucali się do oceanu. I raz do roku owe foki wychodziły na ląd, zrzucały z siebie foczą skórę, tańczyły, bawiły się i ponownie chciały poczuć, jak to było być człowiekiem. I pewnego wieczoru młody farmer z wioski wspomnianej przez ciebie Mikladalur, czyli Dolina Siklawy w tłumaczeniu, chcąc przekonać się o prawdziwości tej legendy, zaczaił się na plaży w swojej rodzinnej wsi. No i po jakimś czasie zauważył stado fok zmierzających w stronę brzegów Kalsoy i po wskoczeniu na ląd momentalnie one zdjęły skóry, przybrały ludzkie postacie i uwagę młodzieńca zwróciła pewna ładna kobieta foka, która ułożyła swoją skórę niedaleko miejsca, gdzie ukrywał się właśnie farer. I gdy tylko rozpoczął się taniec, to ten sprytny farmer natychmiast się zakradł i zabrał foczą skórę. I kiedy całonocna zabawa dobiegła końca, kiedy tylko pierwsze tutaj promienie słońca zaczęły wyłaniać się zza horyzontu, foki zgromadzone na plaży zaczęły sięgać po swoje skóry i wracały w odmęty Atlantyku. No i tylko oczywiście jedna z fok nie mogła znaleźć swojej skóry, chociaż jej zapach wciąż unosił się w powietrzu. Osamotniona i zrozpaczona foka w ludzkim ciele oczywiście ujrzała mężczyznę z Mikladalur dzierżącego jej własność w dłoniach. I niestety tutaj pomimo próśb i błagań mężczyzna nie zamierzał oddać jej foczej skóry. Zamiast tego zmusił kobietę do ślubu i oni przez wiele lat żyli wspólnie na tej farmie. Kobieta foka urodziła farmerowi kilkoro dzieci nawet. No ale wyczuwając żal żony i taką niestłumioną tęsknotę do oceanu, mężczyzna zaciekle pilnował jej foczej skóry, którą ukrył w specjalnie zrobionej na ten cel skrzyni drewnianej. Skrzynia była zawsze zamknięta na kłódkę i klucz do kłódki farmer miał zawsze przy sobie. Pewnego dnia podczas połowu ryb mężczyzna zdał sobie sprawę, że zostawił pas z kluczem w domu. No i oczywiście ogarnęła go rozpacz, krzyknął zaraz do swoich towarzyszy, że dzisiaj straci żonę. Rybacy czym prędzej wrócili do Mikladalur, ale niestety na farmie zastali już tylko bawiące się dzieci. Kobieta foka tutaj skorzystała z niepowtarzalnej okazji, wydobyła ze skrzyni swoją utęsknioną skórę i z zapałem pobiegła do brzegu. Na miejscu w pośpiechu przywdziała swą foczą skórę, wskoczyła do wody i obok momentalnie pojawił się lew morski. Był to jej dawny kochanek, który przez lata czekał na powrót wybranki, no i się doczekał. Tymczasem dzieci kobiety foki, które zostały w Mikladalur, bardzo często przychodziły nad brzeg i podobno wówczas z oceanu wynurzała się foka, a dzieci wierzyły, że to jest ich utracona matka.
I teraz mamy tutaj zakończenie. Wiele lat później grupa śmiałków z Mikladalur postanowiła udać się w głąb jednej z jaskiń, aby polować na żyjące tam foki. W noc przed ich wyprawą farmerowi przyśniła się jego była żona, ostrzegająca przed zabiciem lwa morskiego i dwóch małych fok. I to były jej morskie dzieci. No ale tutaj żądny zemsty farmer ani myślał w ogóle słuchać tych jakichś wizji, które miał we śnie. I następnego dnia wraz z pobratymcami zabili wszystkie foki, a mięso sprawiedliwie podzielili. Natomiast druga wersja zakończenia mówi o zemście Kópakony dodatkowo jeszcze za tę zbrodnię. I Kópakona w rozpaczy i złości rzuca klątwę na mieszkańców Mikladalur, zgodnie z którą wielu spadnie z klifów, inni się utopią i ta nieszczęśliwa passa będzie trwała do momentu, aż dusze zmarłych oplotą całą długość wybrzeża Kalsoy. Więc ja obawiam się, że jeszcze to może trochę potrwać, bo na dzień dzisiejszy na Kalsoy mieszka tam jakieś 120 <laughs> osób i nawet gdyby wszyscy się utopili jutro, to i tak nie będą w stanie opleść Kalsoy, trzymając się za ręce. Także jeszcze chyba klątwa jest cały czas aktywna.
No i to brzmi dosyć groźnie, ale no można powiedzieć, że jednak jest to klątwa do pewnego stopnia zasłużona przez mężczyznę, który nie liczył się z innymi, tylko był zły, że coś stracił.
Focza sprawiedliwość.
<sighs> Tak, dokładnie. Tak się zastanawiam nad tym, jaka właściwie Kópakonan jest, bo z tych wszystkich historii, które mówiłaś, nie wynikałoby, żeby była ani jakoś taka bardzo dobra, ani zła. Bardziej przypomina człowieka.
Tak, ale jednak zauważ, że zawsze w konfrontacji ostatecznej wygrywa jednak ocean. Także Kópakona przedkłada życie ludzkie nad, nie, na odwrót, życie w oceanie nad życie ludzkie, nawet jeżeli ma dzieci na lądzie, prawda? Więc mimo wszystko jest w stanie te dzieci porzucić i wrócić pod powierzchnię wody. Także myślę, że Kópakona jest rozdarta pomiędzy dwa światy. Na pewno jest egoistyczna, to znaczy myśli głównie o sobie, swoich celach i nie patrzy na to, że jej działania mogą wywołać czyjeś cierpienie. Piękna, to już wiemy, i sprytna, skoro jednak udaje jej się uciec zawsze.
Tak, a czy są jakieś historie, gdzie Kópakona no jednak krzywdzi ludzi, nie będąc prowokowana?
Nie, szczerze mówiąc żadna, nawet historie z Orkadów czy Szetlandów nie przychodzą mi do głowy. Także jak widać, Kópakona nie jest agresywna bez sprowokowania.
Mhm. Myślisz, że te historie o Kópakona mogą też być takim pewnym świadectwem pewnej wypartej strony kobiecości w pewnym sensie, czyli takiej kobiecej seksualności i kobiety, która wyraża swoje zdanie, która jest silniejsza od mężczyzny, no bo jednak nie da się ukryć, że Kópakonan, jeżeli już miała swoją skórę, no to mogła spokojnie postawić na swoim, nie licząc się z takim patriarchalnym społeczeństwem.
Zdecydowanie. Ja bym mówiła tu wręcz o foczym feminizmie. <laughs> Dlatego, że Kópakona jak najbardziej idzie po swoje, czyli ulega mężczyźnie na tyle, na ile musi, zmusza ją sytuacja, ale mimo wszystko stawia sobie cele, dąży do nich. Natomiast mamy też inną kobiecą tutaj jej cechę, chociażby macierzyństwo, prawda? To, że jednak rodzi ludzkie dzieci, czy tam półludzkie dzieci swojemu oprawcy i gdzieś tam jest w niej też ta macierzyńska natura. Więc tak, ja myślę, że Kópakona tutaj łączy wiele, wiele kobiecych cech.
No tak, i na pewno jeszcze ma to związek z morzem, z bliskością morza i z tym, jak morze było no jednak niebezpieczne, szczególnie dla mieszkańców Wysp Owczych, którzy z morza przecież żyli.
Tak. I do tej pory żyją i do tej pory morze jest niebezpieczne. Zmieniła się trochę może technologia, ale jeżeli chodzi o żywioł, to nic się nie zmieniło. No ale poczekaj, ja bym nie była sobą, gdybym nie pomyślała o jakichś kołpakonach i selki we współczesnej kulturze. Ty wiesz, że ja bardzo lubię takie odnośniki do współczesności i gdzie można dzisiaj znaleźć te postaci. No i pierwszą rzeczą, o jakiej pomyślałam, to był film Ondine z naszą polską Alicją Bachledą-Curuś, która notabene na planie tego filmu poznała swojego przyszłego partnera i ojca swojego dziecka, Colina Farrella. Ja pamiętam, że oglądałam ten film w kinie. I tam były piękne irlandzkie krajobrazy, trochę nawet momentami przypominały mi farerskie. I tam rzeczywiście wykorzystany jest motyw legendy Selki. To znaczy Colin Farrell gra tam rybaka, on się chyba nazywał Syracuse, takie miał dziwne, dziwne imię, który pewnego dnia wyławia z wody w sieci kobietę. I ta kobieta jest taka bardzo dzika, małomówna, ale śpiewa, śpiewa i jak śpiewa, to Colinowi Farrellowi idzie ryba.
Więc on ją bierze ze sobą w morze i tam z nią pływa, ona śpiewa, on łowi, no wszystko sielanka, prawda? Ale w pewnym momencie to już ludzie we wsi zaczynają, czy tam w miasteczku się interesować, kto to, co to, co ona tutaj robi i tak dalej. I ponieważ Alicja Bachleda jest w tym filmie taka bardzo tajemnicza i taka piękna i taka trochę wręcz wystraszona i tak dalej, no to zaczynają pojawiać się pierwsze hipotezy, że ona jest selki. I że jeszcze to jej śpiewanie, tu trochę też syreni śpiew się kojarzy, prawda? Że to wskazuje na taki związek z morzem, że ją jeszcze właśnie znalazł w tej sieci i tak dalej. Więc tutaj ta legenda selki to taka jest bardzo oczywista. Za to jeszcze mogę polecić dla dzieci bajkę, chociaż ja ją oglądałam całkiem niedawno i mogę powiedzieć, że to jest też piękna bajka dla dorosłych do obejrzenia. Mianowicie nazywa się to Song of the Sea, czyli pieśń morza, ale po polsku przetłumaczona została jako Sekrety morza. I to jest bajka dla dzieci oparta na irlandzkich legendach i tam mamy w sumie no, całą oś narracyjną, która kręci się dookoła postaci Selki, dookoła tej Kópakony. Tam mamy właśnie pana ludzkiego, mężczyznę i Selki. Oni mają dzieci. I co ciekawe, mają syna, który ma cechy w 100% ludzkie i córkę, która jest bardziej selki niż człowiekiem. Więc tam potem oczywiście oni mają jakieś przygody, trafiają na różne inne postaci z folkloru irlandzkiego, ale właśnie cała oś to jest matka, która rodzi córkę, znika w oceanie, dzieci próbują ją odnaleźć, na końcu tam jest jakaś taka konfrontacja, córka jednak chce zostać z ojcem i bratem. Okej, no nie chcę spoilerować za bardzo, ale bajka jest też piękna wizualnie, więc bardzo, bardzo zachęcam do obejrzenia.
No, ja na pewno spojrzę i na bajkę, i na film i mam nadzieję, że nasi słuchacze również będą mieli okazję rzucić okiem, bo jednak dobry film czy dobra bajka dla dzieci to jest też dobra bajka dla dorosłych.
Zdecydowanie. I akurat ta bajka, jeżeli chodzi o artyzm i taką animację w starym stylu, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. I myślę, że gdybyśmy o takich bajek pokazywali dzieciom więcej, to świat byłby lepszym miejscem.
Oj, na pewno tak. Artystyczne bajki to jest coś, co dzieci powinny oglądać dużo częściej. Kingo, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Pamiętajcie, że dzisiejsze dzieło sztuki znajdziecie w grupie Sztuka Północy na Facebooku. Tam możecie wziąć udział w dyskusji nad pytaniem, czy tak samo wyobrażacie sobie dzisiejszą historię. Wszystkie informacje o najnowszych odcinkach i podcaście znajdziecie na Facebooku i Instagramie Utulę Thule. Do zobaczenia!
Do zobaczenia i jeżeli będziecie w najbliższym czasie w fokarium na Helu, to zastanówcie się, czy któreś z fok to nie są właśnie kópakony. Wielkie dzięki. Do usłyszenia.
Tak, ja myślę, że nie tylko na Helu, wszędzie, gdzie są foki.
Chciałam nasze rodzime zareklamować po prostu. <laughs>
No to jeżeli będziecie we Wrocławiu w zoo, to tam też możecie zastanowić się trochę nad fokami, które pływają. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Słuchaliście audycji Elfy i Trolle, która powstała przy udziale środków z Rady Nordyckiej. Sendingin er gjørd við stuðli frá Norðurlandaráðnum.